Siemaneczko, z tej strony Kubusiek, z kanału kubusieqbenrecords. Jesteśmy na... Na... Jesteśmy na... A może inaczej to sformułuję. Oglądacie właśnie serię Survival Interaktywnie. Brawa. Brum, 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 brum. Okej. Okay. I co ja mam... Znaczy ogólnie w ostatnim odcinku zatrzymaliśmy się tam. Na tamtej górce. Jednak postanowiłem, że nie będziemy się tam osiedlać z powodu takiego, iż, iż nie podoba mi się tam. A dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić na, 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 na odnalezienie jakiegoś fajowego miejsca do zamieszkania. Yy, jedyne co zrobiłem, to nazbierałem kobla, trochę węgla, piecyk i przypaliłem mięsko. Jak was nie było. No, dokładnie. Um, to jest drugi odcinek i mówiłem wam, że będą tutaj dodawane modyfikacje z dnia na dzień, z odcinka na odcinek, te, które wy będziecie chcieli, ale postanowiłem, że pierwsze dwa lub trzy odcinki będą, yy, będę grał yy, na modyfikacjach takich jak, jak teraz widzicie. Dokładnie. Ponieważ yy, chciałbym, żeby ten początek był taki fajny, survivalowy, a potem, żeby się nam nie nudziło taki survival, żeby wgrać te jakieś modyfikacje fajne, które dadzą jakieś zamki, statki i tak dalej, żeby móc wyprawy robić i tak dalej, żeby nie było nudno po prostu. Dokładnie. Um, dlatego w dzisiejszym odcinku, jak już powiedziałem, poszukamy miejsca na domek oraz zbierzemy materiały, które napotkamy po drodze, na przykład tamten węgiel, znaczy taki węgiel, bo tamten nie chce mi się wchodzić chyba. No, po węgiel. Gdyby to diaksy były, to bym może wszedł, ale i tak bym nie miał czym wykopać. Um, Okej. Weźmy tutaj tego kobla. A, okej. Widzę tutaj kaczuszkę. Um. <clears throat> Prawdopodobnie widzicie ten odcinek po tym, po odcinku Survival Games lub The Walls.
Tego jeszcze nie wiem. A jeśli nie, to znaczy, że coś mi nie wyszło nagrywając tamte serie, o których powiedziałem. Tam jest coś fajne. No fajny tutaj teren się fuck, wygenerował. Ło! Dobra. O fuck! Dobra, już myślałem, że do lawy wpadnę. To taki, taki moment grozy. Boże, Boże. Ja bym się rozejrzał tutaj po tych takich górkach, gdzie widzę lawę, tu coś. Bo góry dają dobrą perspektywę na rozbudowę domku. Potem można w górze coś, jakiś taki domek, żeby na zewnątrz, potem bla bla bla. Jak to J J robił w sezonie którymś tam, pamiętam, że to był odcinek dwudziesty, bo sobie, chyba dwudziesty, bo sobie save'a brałem i sobie tak oglądałem ten domeczek. Bardzo fajny był. Polecam zobaczyć. I tak pięknie zrobiony w górach. Ile trzciny! Jak już wam mówiłem także w pierwszym odcinku, myślę o przyszłości, dlatego znowu zbiorę tą trzcinę, że potem był enchanting table. Table. Dobra, dobra, dobra. Yy, I hmm. Ja bym może się osiedlił na tej górce, bo ja już mam fajny plan na rozbudowę tej całej, że tak powiem, tego całego terenu. On jest tak fajnie zrobiony, że tu górka, tam górka. To naprawdę świetnie można połączyć, zrobić świetne rzeczy. Że na przykład jedna górka to jest magazyn, druga to coś, coś, coś. I to jest naprawdę fajna perspektywa na przyszłość i y, można będzie coś fajnego pobudować, a zarazem nie zapomnimy o wyprawach, czyli ekspansji terenu, jeżeli już wgramy te modyfikacje. Mhm. Dokładnie tak. Mhm, tak. Nie ma to jak kilofem kopać ziemię. A, a co nam to przeszkadza? A nic, a nic. Mm, mhm. O, nawet dynie tam są. O! Nie w tą stronę. Jezus, jak ja już, ile tu jest pomysłów, tylko zarazem ile zbierania <laughs> materiałów. To jest po prostu masakra, że tyle pomysłów przychodzi, a jak się potem pomyśli, że trzeba do tego wszystkiego materiały zebrać, to jest po prostu naprawdę... Serio mi to robicie? Minecraft, dlaczego? Nie, naprawdę? O. Ojejku, jejku. Nie no, super. Fajny teren się wygenerował. Znaczy nie jest jakiś tam, że... Wow.
Tak powiem, że dupy nie urywa, ale jest fajny, fajne możliwości nam daje. I myślę, że pierwsze coś zrobimy tutaj, czyli taką prowizoryczną bazję. Bazję. Yy, dlatego chciałbym pozbierać te drewienka normalnie. Tak, tak siekierką po, po, porąbać je troszkę, żeby zyskać dra, dra, drawno. O, od razu lepiej. Od razu lepiej. Nie, nie, głupio się z tym czuję. Będą się jeszcze mnie bać kurczoki i będą, będą czekać, nie będę miał mięsa. Kurczoki jedne. Dobra, zbierzmy to drewno. Yy, na pewno będę chciał już jak najszybciej wgrać tricapitate, tri, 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 tricapitator, coś takiego, tak. Nie, nie wiem, jak dokładnie to się... Tri, czy tam jest capitator, czy triapitator, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ale wszyscy wiedzą, o co chodzi, żeby się po prostu z tymi drzewkami nie męczyć, bo to zajmuje sporą część odcinka, a będziemy mieli od razu drewienko i będzie wszystko ekstra, super, bajer i tak, tak, taka sytuacja. Tak, dokładnie, taka sytuacja będzie miała miejsce. E, tutaj jeszcze wykopmy to. E, o, super, to nie no, podoba mi się, naprawdę. Niby szału nie ma, ale naprawdę mi się podoba. Mhm. Jest nieźle. E, zobaczmy, ile będziemy mieli drewna. Stak i pół prawie. Dobra. To ja się nauczę robić lapsy i tutaj prawdopodobnie będziecie mieli małego lapsika. Jak trochę wyrównam ten teren. O ile się nauczę robić lapsy. Mm. Tak. Nie umiem robić lapsów. To po co ty w ogóle, kurna, nagrywasz na tego YouTube'a? Jak nie umiesz robić, nie umiesz robić normalnie tych lapsów? A nie wiem, dobra, zajmiemy się tym kopaniem.
Dobra, kochani, jestem już gotów do rozpoczęcia jakiejś budowy podstawy tego domu. Wyrównałem mniej więcej tutaj ten teren. I chciałbym na początek zrobić tutaj taki widoczek na, na to jeziorko takie. Czekajcie, pójdę tylko zakręcę wodę, bo minutki. Jestem, jestem. Przepraszam was bardzo, ale to by przeszkodziło bardzo w naszym odcinku. E, Okej. Weźmy sobie to drewno. Ja nie mam jakiegoś przygotowanego pomysłu na dom. I to jest złe. To jest złe. Wybudujmy sobie takie coś, co będzie nic nie przypominało. Tylko po prostu to będzie takie, takie coś bez sensu. E, ale ja to zmienię. To będzie tylko prowizoryczne. Przygotuję na następny odcinek już z projektu domek i ujrzycie świetny, super, zarąbisty domeczek. Dokładnie tak. Ja tutaj tylko zrobię tak. Tak. To będzie na razie takie malutkie. Ja sobie to potem powiększę oczywiście. To jest tylko teraz, żeby, yy, żebym mógł powiedzieć, że zrobiłem to, co chciałem na odcinku i że mogę się z wami pożegnać pod daszkiem, a nie tak jak biedaczki, że tylko kurde na jakimś łonie natury, że nie można gdzie wejść, się pożegnać. No i ogólnie takie cholerka, chyba nie starczy nam drewna. Może Tą część już zrobimy z tego. Taki mam pomysł. A to będzie może nawet fajny taki tarasik będzie. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Mhm. Nie fejluj mnie tu, Kuba. Mnie tu, proszę ciebie, ja bardzo. O. Takie coś. Co nam póki co nic nie przypomina. Ale podobno pełni rolę domu. Tak jakoś słyszałem, że to takie coś będzie. E, aha. Okej. Czyli mamy tutaj taki tarasik, tu będzie całe zejście i tutaj będzie przejście tam i będzie super. Po prostu super. Dobra. Postawmy sobie łóżko, żeby było tutaj miło oczywiście. Ja lubię trumny sobie robić takie. O, powiedzcie, jak pięknie to wygląda. Tutaj sobie dajmy piecyczek. Taki. Op. A gdzie jest mój kra-, kra-, crafting? Nie wziąłem. Hmm, zgroza. Zróbmy jeszcze jeden. O. Kącik rzemieślniczy. No i odcinek trwa już około trzynastu minut, znaczy mam tu siedemnaście, ale tam wrzucę lapsika, a więc powinno szybciej pójść. I wejdę tutaj. Opcze, options. Dam rendering duży, niech się tutaj załaduje. Serio, tak się długo będziesz ładował w świecie. Nie, nie robię tego. Z tego miejsca chciałbym wam serdecznie podziękować za obejrzenie tego drugiego odcinka z serii Survival Interaktywnie. Jak widzicie, nagle Bóg za nami tworzy świat. Widzicie właśnie teraz pierwsze siedem dni tworzenia świata. Prawdopodobnie tak to wyglądało. Jedyna taka relacja na YouTubie. Nie przegapcie tego, dlatego za to, że to widzicie tutaj i w tym momencie możecie mnie dać suba, lajka, a ja się z wami żegnam. Do widzenia.